W Domu Kombatanta każdego roku organizowane są spotkania z okazji Świąt Bożego Narodzenia i nadchodzącego Nowego Roku. Są one okazją do wspomnień, spotkań z dawno niewidzianymi znajomymi oraz do podziękowań i wyróżnień osobom zasłużonym w działaniu na rzecz środowisk kombatanckich w Jeleniej Górze. Dziś najwyższe kombatanckie wyróżnienie otrzymał m.in. pułkownik Marek Gołębiowski. Niestety każdego roku w spotkaniach tych uczestniczy coraz mniejsza liczba żołnierzy frontowych.
Trzeba pamiętać, bowiem przez okres 46 lat odmeldowało się na wieczną wartę 16 tysięcy kombatantów. Na chodzie jest około 400, a żyje gdzieś 800.
Wiele osób, kombatantów wspomina i pamięta, szczególnie myślę tutaj o władzach zarówno miasta, jak i powiatu. Oczywiście piękne kontakty są również z regionem jeleniogórskim, a więc z okolicznymi miejscowościami, gdzie przecież ci kombatanci tam mieszkali lub dalej mieszkają i ślad o nich na pewno jest i nie zanika.
Kombatanci to historia naszego kraju, to historia Jeleniej Góry, a naród bez historii nie istnieje. Nie możemy o nich zapomnieć.
Czyli takie spotkania takie jak to dzisiaj to ważne spotkania.
Oczywiście zawsze i zawsze, kiedy możemy się spotkać, czerpać z ich wiedzy, powinniśmy to czynić.